Nasze ulubione zabawki dla dzidziusiów zawsze mają coś w sobie, jakąś ukrytą akcję, tajemnicę, niespodzianki. Jeżeli są na baterię, to jest to w pełni uzasadnione. Na przykład tak jak w tym wypadku. Wszystkie zabawki od 0, 3, 6, 10 miesięcy są dostosowane do tego, jak dzidziuś widzi świat, jak się rozwija, czego w danym momencie potrzebuje pod kątem rozwoju. To, co na samym początku się świetnie sprawdza, to zabawki miękkie, kontrastowe, z jakimś ewentualnie delikatnym dźwiękiem. Są pierwsze książeczki, miękkie z materiału, także można je zjadać, gryźć, ale także oglądać i czytać. Są w nich różne atrakcje, elementy do przeciągania, różne przygody, lusterka, szeleszczące strony, no i różne tematy oczywiście. Tu jest książka w takiej najbardziej wypasionej wersji, nawiązująca do bardzo popularnych obecnie quiet booków, czyli takich książek aktywnościowych z różnymi ukrytymi elementami na rzepy, na zamki błyskawiczne. I jest to popularna bajeczka o czerwonym kapturku. Czerwony kapturek jest pacynką na palec i dużo się tutaj dzieje. Można sobie tą książkę zawsze zabrać gdzieś ze sobą. Nie mruczek, nie burek, nie jesz. Tu jesteś, czerwony kapturku. To jest nasz turbo hicior. To są miękkie klocki z b.toysa, które mogą służyć do pierwszych konstrukcji. Mają piszczek, mają abecadło albo cyfry i różne obrazki, różne faktury. Taka zabawka konstrukcyjno-sensoryczna dla maluchów od pół roku. To jest skwish, taka klasyczna zabawka amerykańskiej marki Manhattan Toy, niezmieniona w swojej formie od lat 80. Jest zrobiona z drewna kauczukowego i z takiej plątaniny gumek. Może służyć jako gryzak, jako taka pierwsza zabawka sensoryczna, motoryczna. Tutaj można te koraliki przekładać, można potem troszkę się bardziej tym bawić. Są zabawki na przystawki. A to jest wimzle i tutaj jest już totalne szaleństwo. Obrotowe, przeciągane drążki, takie silikonowe różne kształty, które można kręcić, podgryzać. To są takie kuleczki z drewna kauczukowego, które przez cały czas się ruszają. Napędzane są grawitacyjnie i jak bierze się je tylko do ręki, no to przez cały czas gdzieś tam Się przemieszczają, też taka bardzo klasyczna zabawka. A to, co się chyba najlepiej sprawdza, to takie zabawki, obiekty, bardzo abstrakcyjne i jednocześnie atrakcyjne w swojej formie, które łączą różne funkcje. Mogą być gryzaczkiem, grzechotką, zabawką sensoryczną, motoryczną, mogą służyć takim całkiem małym dziedziusiom do obserwowania. A to, co jest w nich takie chyba najfajniejsze, to to, że można je zabrać zawsze ze sobą do torby, do plecaka, do samochodu i mogą służyć nam jako taki ratunek w sytuacjach, kiedy malucha trzeba czymś koniecznie zająć na jakąś chwilę. Bardzo ważne są materiały, z których wykonane są zabawki dla najmłodszych dzieci. Stawiamy na naturalne materiały, drewno, drewno kauczukowe, naturalny kauczuk, silikon spożywczy, takie tworzywa, które wiemy, że będą dla naszych maluchów bezpieczne nawet podczas długich godzin zjadania i obgryzania.